Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak zgolić wąsa. Będziemy potrzebować do tego czerwonego składu oraz boostów kampanijnych. Przed bitwą zaczynamy od użycia boostów. Musimy po prostu yy, odpalić wszystkie czołgi, które mamy w bitwie, a następnie przy pomocy dobrego składu możemy przejść do golenia. Jak widać, mi się udało. Nic prostszego.
Gramy sobie jednego Ebera w te krzaki, delikatne otwarcie. Drugim Eberem graj tutaj. Wszystkimi chieftainami jedziemy na heala razem z dwoma dziewięćset siódemkami. Dwie dziewięćset siódemki Litwin zostajecie na starcie tu na snajpie i snajpicie. Rozwalcie domek od razu z heków.
Winek, ile tam miał?
Odbija Abramskyy, odbija.
Mhm.
No dwie miały jechać, no.
A C S ma tutaj być?
Ja miałem snajp.
Spot.
Ej, no Manticora, Manticora! Eee!
O.
Kurde, prawie dałem Kecajkowi.
Mhm.
Fuck.
E, wra- wracajcie dwoma chiefami na bazę.
Dobra, ja wracam, ja wracam. Albo Tomrut, Tomrut, jedź.
Wracam, wracam.
Już odpaleni.
Obsrali też się.
Odpaleni? A, czyli się obsrali. Tak.
Gdzie chcesz te chiefy tutaj gdzieś, czy co?
Spota mam
Ale oni nie
Spota mam, spota mam.
Na healu jest chłop, na healu. On ucieka, ucieka Eberem, ucieka Eberem.
Manticore dawajcie, no teraz musicie zginąć.
No nie, no on małpę gra.
Na wodzie.
Halo, Manticore dawać.
Już rotuje.
Dobra, y, wracajmy, wracajmy i jeszcze, jeszcze trzy chieftainy niech wracają.
Arta mają domek. E, Tomek, Arta stoi tutaj.
Może trafiacie w Manticore.
Możecie to manti... Ile ma manti H P?
Dużo, osiem.
Mhm.
Chiefa skilla może, e, dwieście siedem.
siedem. Nie pchaj mnie mi.
Możecie chieftainami go poprawić.
Ale dlaczego tam wjeżdżasz?
Gąsce, popraw gąskę ktoś.
Oni pchają.
Ja podpaliłem.
Mm.
To jest full woda.
Ja spojrzę heala piknę.
Tylko tyle? Jest okej, jest okej, jest okej. Ej, trzy chieftainy mówiłem rotować, jeszcze jeden.
Ja
W sumie możecie, możecie nawet tymi dwoma, czterema możemy nawet przyrotować na wodę, dawajcie.
Ja spotuję heala z krzaka, więc nie, nie, nie puszczę.
Jakby to repusznąć, to nie.
Dobra, C S nam się zaraz rozleje.
Co mam zrobić, jak byłem kamień przy kamieniu?
No, dobrze.
Spotować dalej ten wjazd na tego heala, czy cofać?
No cofnij, spotuj, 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 spotuj. Cały czas spotuj.
Dobra.
Arta K D.
Nie wiem, czemu Manticora nie zginęła.
On to daje.
C G C, C G C K mają.
E,
To nie jest pierwszy skład chyba full.
Mm.
Nie jest.
Ebr wjedzie w tego krzaka, to blindujcie to od razu.
Damian.
To jest drugi.
Damian, żebyś się nie roz...
Ej, no bez kitu, to jest połowa pierwszego składu.
Dostał, nice.
To jest drugi.
Ale Damian też zero.
Ej, drugi Ebr.
Ale nie możesz zginąć.
A nie da się
Do, ej, ej, do, dojdź tym czaptanem i to zrepuszujemy, okej?
Dobra, dobra.
Dawajcie.
Możemy blendować krzaka.
Mhm.
Co mam robić C S-em Tomek?
Oni spotują.
Chyba ode mnie dostał blinda, dawaj go.
Dawajcie, dawajcie, jedziemy, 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 jedziemy.
Czekaj, czekaj.
Wszystkim razem musimy.
Ja tutaj zostanę
Na spocie jesteś.
Już ciężkie full H P jako pierwszy.
Jesteśmy, bo Manti jest tu. Manti jest tam.
Ja
Się dusi,
Drugi Ebr.
No ninja.
Już.
A tu do końca lecimy?
Musimy ich po prostu na szybko skasować. Tak, do końca, do końca.
Może ktoś zaznaczyć trzysta siedem?
Jedźmy do końca.
Może ktoś trzysta siedem zaznaczyć?
Nie teraz.
Ktoś ma mało H P, niech, niech snajpi w dziewięćset siedem z tyłu, okej?
Damian, Damian.
To spróbuj.
dziewięćset siedem kończmy.
Nie widzimy go.
dziewięćdziesiąt tysiąc na
Zbyka czy coś.
Dobra, ja jadę dalej chyba.
Tak, jedźcie dalej, jedźcie, puszujcie dalej, puszujcie dalej. My, my ich rozwalimy tu na close.
Za dużo tu na dole was jest w tej dziurze, nie?
No.
Musicie przejechać do końca, musicie przejechać do końca. I do prawej zróbujcie.
Tam jeszcze
Tomek, może tymi czołgami z heala coś zrobimy.
Arta leci, ninja, uważaj.
Rozwalę go Jakubisza.
Jakbyśmy to zajęli teraz?
E, tak, możecie pewnie, dojdźcie, dojdźcie tu.
Jadę,
Teraz
E, bądźcie gotowi, żeby zaraz mida nawet odbić.
Dawaj.
Ja widzę, ja widzę ciągle...
Spota nie dostać.
O, mnie jedzie
Nie,
wszystko już.
dobić mumek.
Musimy zająć lepsze pozycje tutaj.
Na heal, z heal to mi się robi się.
Przejadę.
Ja chwilę ciągle spotuję tą dziewięćset siedem, ja się nie będę stąd ruszał.
Nie uważaj.
Zagrajmy ostro od lewej, żeby tego Ebra odciąć.
Tu jest Eber, to ja tu ten Eber
No tu zajmie się.
Ej, Skubany, weź się wycofaj, bo oni będą cię pikować.
Tak, chciała was tu skończyć.
Adrian by mógł w sumie tam przyjechać się, czy nie?
Będą cię pikować, więc e, po prostu grajmy pod, pod nasz team.
Please siedem ma.
Ta dostaliśmy cipami.
Mm.
Tak, spot był. Nie, może...
Arta jest tu.
Żeby oni teraz heala nie zrepuszowali.
Damy ci innego cifardę do tak, żeby w tego Isa wjechał?
Nie zrepsują. Tak, właśnie. Michael i ktoś jeszcze powinien go porobić.
To ja jadę.
Dwa chiefy ciągle.
Michael, ej, Michael, nie porobisz go po prostu jeden na jeden?
No,
Ja Abrams X siedem masz.
Nie, oni... Patrz, ten chieftain mu da, ten chieftain mu da na wyjeździe.
Ej, Queenek, Queenek, dojedźcie go zrepuszujcie. Manticora jest wciąż tu, mi się wydaje, możemy chyba blindować.
Ja dostanę spota i wiesz, na przyjście mogę zebrać.
Mi się wydaje, że Manticora stoi cały czas
Na pewno tu jest?
Nie ma jej tu, bo ja, ja
tu gdzieś.
To- to nie może,
pikuję z krzaków i strzelam i nie
Ona może tutaj stać po prostu.
Ja już bym dostał blindy, a
Okej.
Gdzieś dalej.
to nie mam.
Okej, dobra, dobra. No to patrzcie, musimy spuścić jeden czołg tutaj i jednocześnie Queenek i Michael wjedziecie po tego, go.
Tu są dwa
Dawajcie, róbcie to, róbcie.
Tak coś to ja wjadę w dół.
Róbcie to, Queenek i Michael jedziecie po Isa i jednocześnie jeden spuszcza się tu pod to. Jakiś czołg, nieważne.
Full H P-kowe.
Dobra, ale już, już jadą?
Ej, Niusiek, ty nie dostań spota. A dobra, tutaj
jedziemy, no.
Jedźcie już,
Dobra.
Go, go.
Tak, coś no ja w dół.
Spot od razu Tomek wjechałem.
Nice.
Dobra, no jedziecie.
Zbierzesz od tego, więc uważaj.
Dał
Wjecha- Wjechali bez przyczepy, ten jest
Mm, e, i, i, dobra,
Manticora!
Manticora, Manticora.
On musi zginąć za to.
Spokojnie Manticora zabicie, na spokojnie Manticora.
Łapać Junka tego Kecaja.
Dałem jej.
Zabicie Kecaja, nice.
Nice, nice.
Nice. Dobrze, ale wjeżdżajcie, wjeżdżajcie po to.
siedem, siedem, siedem jest bicie,
Ej, dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Siedem K D jest.
Tym, uciekajcie tu, uciekaj, do tyłu, cofnijcie, cofajcie tymi dwoma, cofajcie dwoma,
Siedem K D.
siedem, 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 zapuszuj.
cofajcie dwoma, zabijcie środek.
Weźmy
Cofajcie, cofajcie tymi tu, cofajcie
Arta K D.
Ja się tu wpieprzę, ja się tu wpieprzę dziewięćset
tymi tu. Hila, heal, nie, wodę stójmy, wodę stójmy.
Jadę, już jadę do ciebie, Michael.
Oni pojechali heala tylko we dwóch.
Ebr, Ebr tutaj, Ebr tutaj jeden, jeden.
Ej, możecie do heala dojechać z tymi dwoma, możecie jechać do heala.
To można byłoby zrepsować.
Chief pikuje, chief pikuje.
Nice.
Nice. Ej, wracajcie ze środka. Od razu we dwóch. Ej, jednego zostawcie, drugi niech, niech wraca do lasu, okej?
Domka dalej.
Braku sobie.
Snow tu, snow tu pojedź. Pojedź tam.
Mogę, bo mam spota, wiesz, cały czas.
Bany, ustawmy się tak, żeby Arta nie dawała, bo jestem na hita.
Killa mnie wypierdolą. Ja zniknę.
Co to snow? No oni tu mają pasywę, nie możesz.
Ej, a ja mogę to zająć dziewięćset siedem?
Co to?
Tutaj S B R.
Bez covera.
Ebr, Ebr, tu- Ebr gdzieś tutaj.
Wycofaj, cofaj, cofaj, cofaj.
Tam jest.
Poczekajcie tu, poczekajcie tu, poczekajcie.
No chcę dojechać.
Ej, może być- może być jak
Nie, dobra, nie rozlewajcie się, musimy cofnąć, musimy cofnąć, bo się rozlejemy.
Tu chyba konowie.
Mamy stratę hapsów, Tomek, jak coś.
Minus trzysta jest.
Widzę.
Minus dwa.
Tak?
Nie widzisz pół mapy.
Dwa K, no.
Minus trzysta jest.
Nie, ja mam całą mapę.
Ja,
tysiąc pięćset.
Spróbuję
Oni mają artę?
Mają.
Mają.
Tak, mają.
Ebr, Ebr jest, Ebr jeden gdzieś jest tutaj. Gdzieś jest tutaj.
Tak, Ebr jest albo tu, albo tu, bo ja
Ucieknijcie, musicie tymi dziewięćset siódemkami jakoś uciec.
Ja nie ucieknę.
Arta, Arta leci.
Ej, ja mam spota.
No przecież wody możemy mi się daje, że puszczyć, spokojnie.
chłop jest tu. Tu jest chłop, na środku.
Mam cały czas spota, Tomek, Tomek, mam pełen spota tym chiefem.
Ale oni-
Cały czas spota dostaję.
Gdybyście się zebrali trzema chipami, to to puśniecie?
Nie puśniemy wody.
Przecież oni przeratowali chiefami.
Tomek cały czas spota dostaje.
To trzeba było już dawno robić, jak już.
Nie, bo
Nie wiem, Skubany, nie możesz grać po prostu na heady w tej wodzie?
Mm, średnio chyba.
Ile oni mają H P tutaj? Da się ich jakoś tam?
tysiąc czterysta chief, tysiąc trzysta
Ej, właśnie zrób sobie cooldowna, cooldowna zrób sobie.
No, no dobra, w sumie.
Wrócić tymi tutaj.
Ej, dobra, możemy to zrobić, tylko tak.
Arta.
Adrian i Queenek musicie porotować z powrotem na wodę.
Okej.
Nie, nawet muszę grać na heady.
Musimy użyć... I Snow też jedź na wodę. Jedź wodę.
Też też na wodę? Dobra, dobra.
Nie ma już Ebra. A jest, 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 jest dalej. Dalej jest.
Czy ten Ebry mi cały czas spotował, gdy byłem tutaj?
Ja mam spota, ta dziewięćset siedem.
Tutaj, byłem tutaj i dostałem spota. Byłem tutaj i dostałem spota.
Domu.
Do lewej Adrian, do lewej teraz odbij.
Nie wiem, wy na spocie wejść to
Nie dam.
Poza zasięgiem.
Ale Ebr też może być albo tutaj jest, albo tutaj.
wy na spocie jechać, czy nie?
Ja mam spota.
No ten shiftem prawdopodobnie później wpadnie, ale...
ja- ej, Na midzie jest E B R, na midzie jest E B R.
Ej, tego sto dwadzieścia siedem B planujesz w traki na sajdzie normalnie, kurwa. Mówię ci skubany, weź mu po trakach
Ej, tu jest dziewięćset siedem stoi nade mną.
Gorzej jak skubany zaraz przemyślę od Arty dostanie.
Dobra. Możesz go zaznaczyć dokładnie?
Eee, no w tym krza... Czekaj.
Arta, arta,
Jeszcze nie strzelaj, jeszcze nie strzelaj.
Arta się przestawiła tutaj.
On mi daje.
Tak.
Nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu, czekaj.
Mówię ci, skubany po traku mu dawaj, kurwa.
Musicie się, dobra, zgrupujcie się tym wszystkim i pojedziecie wodę, okej?
Teraz nie mogę mieć
Ale razem.
Ja może zbierz jednokrotnie, myślę, że się uda, że się z nim stradujemy.
Razem to zróbcie. Tylko, tylko razem to musicie zrobić, tak?
On, on ulewa się po tego. Nice.
Dobra, weź, odsuń, odsuń.
Jedziesz z tą pierwszy.
Daj mu, daj mu, daj mu, daj mu.
No jedziemy pierwsi.
Nice, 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 nice.
Zasłon, zasłon, zasłon.
Zarobiliście,
Jedziemy, wszyscy gotowi, musimy jechać, Jedź, jedź, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy, tak? Tomek, idziemy?
Dobra, teraz od Arty się zasłońmy.
Musisz też jako pierwszy tutaj bardziej, nie?
Tak, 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 ja jestem na open, zobaczcie, jesteście przy wodzie. Wy pierwsi zjeżdżacie w dół.
Arta K D.
Tak, mówiłem już.
Dobrze, nie da przejazd.
Oni nie będą spotać chyba tego puszu. Czy widzą was?
Eber był na domku,
Teraz nie, nie spotują, nie spotują.
Możecie podbić posta.
Kasę spot.
Mają spota.
Od góry wiecie, nie?
Wiedzą o tym.
Od góry wszystkim wiecie.
Z góry, okej.
Wymień się jeden za jeden. Dobra, jeszcze jeden.
Tylko nie oddajcie dołu też.
No też jeden w dół i tyle.
Nice. I teraz
I skasujcie ich, skasujcie ich po prostu.
Dawaj jeszcze jedną, to mnie nie dobije, nie dobije mnie!
Nie, nie,
Nice.
Dobra, nice, nice, nice.
Spokojnie, mają Ebra na Spokojnie, mają Ebra na dole.
Ja od Arty się schowam.
Ej, a jakbym ja teraz podjechał tutaj dziewięćset siedem przy tym?
A tym C S-em co sam mam
Mm, dawaj, dawaj, możesz.
No stój tam, masz dobrą pozycję.
Arta już w ogóle gdzieś tutaj się przestawiła chyba.
Mm.
Możesz, możesz tu się w sumie przestawić C S-em, będziesz miał bicie na
Arta stąd poleciała.
Właśnie,
wszystko.
Okej.
Przestawcie się, żebym ja mógł podjechać. Przestaw się C S-em, żebym ja mógł podjechać.
Ebra jest ciągle tutaj.
Dobra, mu- musimy zacząć wracać. Yy, wracajcie dziewięćset siedem z wody z powrotem.
Skubany, dawaj.
Też dwa razy na dużo H P.
W sumie- Ej, a tutaj nie ma tego Ebra?
Właśnie jest, oni jak będą
Nie wiem, może, w sensie, on może być nawet w tych buszach, albo tu, no. Bo jak do góry, to dostaje spota.
Wracajcie wszystkimi medami.
Queenek, ma, miałeś spota?
Weź lufę podnieś, Jakubin, lufę, Jakubin.
Nie, nie, nie dostałem spota, panowie.
On może być
Podnieś lufę, bo...
Dobra, to jedziemy, jedziemy.
Ej, tu weszło, weszło tu mi. Chyba że przeleciało, ale...
Być, on tam, on tam mógł być.
Tu?
Arta K D za dwieście sześćdziesiąt pięć.
Nie, no tu na środku tak.
H L wyjmują nam.
Fuck.
Już się karni się.
Nie, no tutaj
Macie spota na rotacji, czy nie?
Chief, chief, chief.
Arta jest tutaj, tylko to jest chyba jakiś
Nie, nie.
Widzę, widzę.
coś typu T dziewięćdziesiąt dwa. Nie wiem.
Zaraz
Giecek.
Eee, Conqueror G C raczej, bo
To jest
Tak, to jest
duża parabola.
Tak, to jest Giecek na sto procent.
A, dobra.
Super, super.
Możliwe, że mu dałem jeszcze jedną.
Kurwa, Eber.
Ej, Ebra, Ebra, Ebra.
On może się chyba, nie? Nie, nie możecie sobie w ogóle tu podjechać?
Mm, Można, no.
Można, można, można. I wtedy te, tego możecie bić bez zasięgu nawet chyba.
Ej, bo się wywyjmę to siódemku zaraz.
Linii.
Podjechałem do jeden domek bliżej, bo
Ja podjadę też.
Arta K D.
Jak chcesz, możemy, możemy grać do końca, jak chcesz.
Musicie tymi chieftainami porotować, musimy heala zrepuszować.
Wszystkie.
Ej, to, ale oni mają loła, oni mają loła, Tomek.
Ta, skubany i ja będziemy już tak raczej, wiesz, tylko pod strzały.
Ten-
Ale i tak strzał dać.
To byśmy pojechali ty które mają dużo H P.
No nie możemy grać do końca.
Co jest?
Możemy?
Cztery minuty.
Nie, bo to są trzy bitwy.
Ten chłop, on gra tu na wieżę i blindował mnie.
Lejmy tamtą bitwę.
Na jaką najwyżej idzie, jak już to idziemy, na jaką?
No nie wiem.
Tomek, ty też raczej z tyłu
No i
Zatokę, Cichy czy Westfield obrona?
już trzymaj.
No wiem, bo teraz się stałem już.
Dobra, później.
Możemy sobie kartkę, chuj z tym.
Arta, arta, arta.
Okej?
User joined your channel.
Nie wiem, podjechać, spróbować ulać się po tego chiefa, czy...
Gdzieś tu jest arta.
Ten, kto umarł, to niech już idzie na bitwę.
Dobra, jedźmy go. Jedźmy, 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 jedźmy na górę. Jedźmy na górę.
Tomek, ty nie, jedź.
Mamy dużo H P, Tomek, tymi chiefami na dole.
Strzelają do was.
Trochę ja przyjadę
Strzelają do was stąd.
Żeby jak coś, to ciebie nie, nie walnęło.
Ej, a
dziewięćset siedem jest na wiatrach.
Był w tym krzaku, który kiedyś.
Ja mam spota.
Ej, no bez kitu, blindujcie to.
Blindowałem.
Queenek podjeżdżaj.
Fuck.
Nie, ale ja spota nie dostałem tego krzaka.
No ale podjeżdżaj, podjeżdżajcie, podjeżdżajcie.
E, nie wiem, Lewczuk. Tam zajmijcie sobie, którą chcecie.
To zatokę zajęliśmy.
Dobra.
Ile ten Kamil ma H P?
User left your
Są, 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 są,
siedem.
Kurde.
A, po co Tomek jechałeś na dwieście H P?
Spróbujmy tego.
No, arta.
Ebr, Ebr, macie.
Tego co macie, o kurde.
Mm, musicie na hulach stać po prostu nami. Stójcie na hulu.
Możemy tego puszczę teraz.
Dacie webra?
Stójcie na hulu, spróbujcie pod chieftaina i
Musicie, musicie to puszować, musicie to puszować, musicie to puszować.
Ej, właśnie, ni- nic nie ma na bazie, dawajcie.
Przecież tam nic nie ma.
Dawajcie, mają, musicie dusić kapa ich.
Dawajcie, idźcie tam.
Na healu jest ten Kamil, tam był.
A możemy nawet odciąć po prostu ich heala i kapować?
Patrzcie przez krzaki, bo tu może gdzieś pasywa mieć.
Tu tylko Ebra mają.
Ej, dobra, to ja, ja się tu przestawię też.
Musicie puszować.
Przez krzaki we dwóch.
Ebra, Ebra musi, Ebra.
Mam spota, ja mam spota, dostałem spota.
Uważaj, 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 Queenek, Queenek, uważaj.
Musimy tego Ebra
Musi uważać heala, nie?
Fuck.
Kapujemy to?
Może
Nie, bo Ebra mają w buszu.
Mamy przewagę Jedź, Ebra.
Eber,
Jusiek Ebra możesz, Jusiek Ebra możesz chyba.
Jedź, jedź, Rudy, Rudy, musisz go wypchać, Rudy, wypchaj go.
Zabijcie Ebra i kapujcie we dwóch.
Jakubin znowu.
Musi- Jusiek pewną w Ebra, Jusiek pewną w Ebra.
Kapie stójcie
Pewnie, super.
Nice! Zabijcie, zabijcie Ebra i kap, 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 kap. Michael, jedź na kapa, Michael, jedź na kapa.
Ej, Martę, oni mają Martę, oni mają Martę.
Michael, jedź na kapa. Jedź na kapa, Michael. Wie, wiedźcie tu, wiedźcie tu. we dwóch, wiedźcie tu.
Ja wjadę na kapa, ja wjadę na kapa, mam loa.
Okej, okej, to Michael, podjedź tu, tu. Przejdź przez wodę i tu, Michael.
Tak, odcinaj.
Stójcie w krzakach, nie stójcie tylko w krzakach, żeby nie zblindowali.
To jest chiefem? Zobacz.
Ktoś strzela już.
To zabijcie Artę. I jedźcie do przodu.
Ten Kamil
Tak, po prostu jedźcie na jolo, żeby ich spotnąć. Jest dziewięćset siedem. Możecie z kapa strzelić i go zdjąć.
dziewięćset siedem.
Teraz możecie strzelać kapa, no.
Jak możecie z kapa strzelić, to strzelcie i go rozwalcie po prostu, okej? Dobijcie.
Artekada nie trafiła.
Artakadę, nie, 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 nie.
Nice!
Nie zbijać.
Dobra, mamy to, nice.
Blindować, nie stójcie w krzakach.
Grajmy, grajmy jeszcze.
dziewięćset siedem, dziewięćset siedem.
Jacek, Jacek.
Ej, ja- osiemset, osiemset, osiemset!
Jeden, nie strzelajcie z kapa, co wy robicie? Nie strzelajcie z kapa.
Dobra.
Nice!
Dobrze.